Dzień dobry, proszę Państwa. Jak na pewno wszyscy wiedzą, aktualnie trwa euro. Ale co zrobić, kiedy jeden z naszych domowników nie życzy sobie, żebyśmy oglądali w domu mecz? Trzeba umówić się ze znajomymi na mieście. Dlatego w dzisiejszym odcinku przejdziemy się do strefy kibica, która znajduje się na terenie Stadionu Narodowego w Warszawie. No i zobaczymy, co tam można przekąsić. Z tego, co widziałem na Google Mapsie, no to restauracja nie cieszy się dobrą opinią, a to dlatego, że zebrała tylko 3,3 gwiazdki na 166 opinii. Głównie zarzuty są tutaj do obsługi, także i to sobie dzisiaj zobaczymy. O meczach może już raczej nie będziemy rozmawiać, nie ma co przynudzać. Polska niestety na tym euro nie zaprezentowała się zbyt dobrze, a ja zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Można jeszcze go wyeksmitować.
Można?
Tego domownika.
A, można, ale to wiesz, no głupio tak. To ty.
Czekałem z tym długo. <laughs> Nie chciałem ci przerywać.
<laughs> Jestem raczej z tych łagodnych domowników, że to ja mam takie poczucie, że nikomu nie chciałbym przeszkadzać, rozumiesz? Jeśli ktoś ma jakiś problem do mnie, powiedzmy, jesteś za głośno, to ja wolę się usunąć, wyjść i wiesz, pospacerować sobie.
Ja też, to wiesz, kozak w necie, wiesz o co chodzi.
Tak jest.
To już nie ta kondycja co kiedyś, kurwa.
To nie to, co kiedyś, to restauracja, z tego co można wywnioskować, jest typowo dla sportowców, ponieważ żeby się do niej dostać, trzeba pokonać kilkanaście albo kilkadziesiąt schodków. No, ja już zadyszany. Ale lecimy dalej. Prawie zawału żeśmy dostali.
Oj.
Po wejściu kilku schodków ukazuje nam się, proszę Państwa, strefa kibica. Przed wejściem do lokalu mamy oczywiście menu. Sprawdźmy sobie, co możemy tutaj przekąsić. Smażone skrzydełka, chrupiące stripsy, nachos. Chrupiący zestaw, orzeszki, precelki, to nas nie interesuje. Sałatki, cezar, sałatka z kozim serem, burgery, klasyczny wołowy, vege burak. Moim zdaniem idealnym pomysłem na ten film będzie po prostu zamówienie całego menu. Chcielibyśmy złożyć zamówienie, bo możemy już zjeść, prawda?
Tak, jak najbardziej, słucham.
Chcielibyśmy zamówić całe menu.
Całe menu.
No, wszystko, co macie do jedzenia, łącznie z deserem. Może bez nachosów, chociaż może i z nachosami. Nie ma sałatecki z kozim serem, ale to ty akurat mówiłeś, że nie za bardzo, żeby ją brać.
A mówiłem akurat.
Jak byłem po kartę jeszcze w środku, no to żeby nie być gołosłownym z tym zamówieniem całego menu, to jeszcze do wyboru macie tutaj lunch, każdego dnia inny.
I lunch wziąłeś?
I zamówiłem nam jeszcze lunchik. Ale lunchik to taka mała zupka, bo już pan przyniósł nam rosołek. Dodatkowo są placki ziemniaczane z gulaszem, mięsnym wziąłem, bo też była opcja vege. No i na deser jakieś ciasto jogurtowe z malinami i kruszonką. Do tego 3 burgery, <laughs> sałatka, jakieś tam skrzydełka, coś tego. Pojemy. Ja mówiłem ci, że masz być głodny. Ja jestem tak głodny. Nie jadłem nic, no jakby dzisiaj w ogóle. Przed nami rosołek. Widzę, pływają tutaj oka tłuszczu i mamy makaron nitecki. No chyba rzadko się zdarza, żeby był inny w rosole niż nitki.
Pierwsze, co czuć w tym rosole, to na pewno dużą ilość tłuszczu. Po prostu taka tłusta woda. Mało aromatyczne to jest tak naprawdę. To jest taki rosołek wygotowany na bardzo małej ilości drobiu. Ten bulion jest taki naprawdę bardzo delikatny, ale gdzieś miejscami jest taki gorzkawy posmak. Nie wiem, z czego on wynika. No i oczywiście brakuje klasycznie pieprzu i soli. Niestety tutaj na stole nie są dostępne takie przyprawy. Bardzo słaba zupa, bym powiedział. Bardzo słaba, taka 3 na 10. 3 na 10.
3 na 10?
3 na 10.
O panie.
Mało aromata, słabo przyprawiona, no i takiej nie ma takiej esencji po prostu dobrze wygotowanego rosołu. Wiem, o czym mówię, bo stara wczoraj wygotowała dobry rosół na chacie z kaczuszki, słuchaj.
Kości.
I on jest aż taki ciemny, człowieku, taki brązowawy. To jest taka żółta, tłusta woda. Niestety mogę wam już powiedzieć, że czekamy po prostu na lunch.
Dzień dobry, trochę chory jestem troszeczkę.
Witamy. Idealnie rosołek powinien siąść.
Ja to sobie tak go zapodam. Oj, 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 płasko. Jedyny taki główny smak, główny element, który czuję, to to, że piję wodę tłustą, a nie wodę smakową. <laughs> Bardzo jałowy rosół, to jest jeden z tych rosołów, do których rzadko to bardzo robię, do którego dodałbym magii po prostu.
Magii.
No, bo to no, naprawdę słabe. Słabiutka bardzo zupka. No nie wiem, to chyba na jednym takim małej nóżce z kurczaka, wiesz, gar 100 litrów, wiesz, o co chodzi?
W dzisiejszej ofercie lunchowej, tak jak już wcześniej wspomniałem, do rosołu mamy placki ziemniaczane z gulaszem. Pierwsze, co mnie tu zaskoczyło, to dosyć spore takie kawałki warzyw. Taki nazwałbym to takim gulaszem chłopskim. Duże kawały po prostu wszystkich warzyw. No ale sprawdźmy sobie te placuszki. Placki są chrupiące i to jest bardzo dobry znak. W środku jednak nie mamy tych elementów takiego startego ziemniaka. Raczej tutaj placki ziemniaczane zostały zrobione z takiej jednolitej masy, aczkolwiek jest ona bardzo dobrze przyprawiona. No i nie są to takie najgorsze placki ziemniaczane. Pamiętam, te placki, które jedliśmy na jarmarku bożonarodzeniowym, były dużo, dużo gorsze. Placek no raczej nie jest takim domowym placuszkiem, ale jest dobrze przyprawiony i to nie jest taki placek, który mi sprawia dyskomfort przy jedzeniu. Wchodzi to i to mięso naprawdę jest bardzo dobrze zrobione, ponieważ wystarczy językiem nacisnąć i człowieku się rozpada. Na razie jestem w szoku, ponieważ myślałem, że tutaj w takim sports barze to będzie takie, wiesz, raczej wszystko niezjadliwe, patrząc jeszcze na te recenzje 3 i 3 gwiazdki, a to jest takim zwykłym obiadkiem. Rosół miał 3 na 10, to powiem Ci, że takie 6, 7 na 10. Jest to po prostu do zjedzenia, nie jest to nic wybitnego, nie jest to jakieś mega danie restauracyjne w takiej naprawdę smacznej restauracji, no ale jest to stary sports bar, w którym naprawdę możemy zjeść coś ciepłego i zjadliwego. No to jest po prostu smaczne.
Smakuje dla siebie ogólnie.
Smakuje dla mnie. Chciałbyś to spróbować? Bo jestem ciekaw twojej opinii tych placuszków ziemniaczanych przede wszystkim, no ale też chciałbym, żebyś zobaczył to mięsko, jak to pracuje, jak to chodzi.
No pokaż, pokaż, jak to pracuje. Mówisz, że smaczne. No rosołek taki kurczę, naprawdę nie zostawił nic po sobie. Raczej ewentualnie niesmak. Placuchy.
Całkiem smaczny sos, bo już zanurzyłem sobie placka w nim. Nie brakuje przypraw, od razu to czuć. Mi się wydaje, że to mogą być placki z proszku w ogóle. Nie jestem tego pewien, więc mówię, że mi się wydaje. Powinniśmy, uważam, zrobić w ogóle taki test. Sprawdzić, jak smakują placki z proszku, bo nigdy takich nie robiłem i byśmy może w końcu byli bardziej kompetentni do wypowiadania się na ten temat. Warzywka miękkutkie.
A męsko jadłeś?
Mięsko teraz dopiero patrzę. Mięso miękkie, bardzo delikatne. Uważam, że całkiem niezły talerz w porównaniu do rosołu. No spodziewałem się czegoś dużo, dużo gorszego. Wiadomo, to raczej nie stawiałbym tego wśród dań restauracyjnych, ale jeśli za 29 mamy ciastko, zupę i to, no to uważam, że to jest całkiem niezła oferta. Tylko ja się zastanawiam, dla kogo jest ten bar. Tu na co dzień pewnie są jakieś wydarzenia, tak? Jakby coś się tu codziennie musi chyba dziać, żeby to pracowało, czy nie? Tu są wystawy, nie wystawy, jakieś takie...
Wystawy, wycieczki, tak, no w sumie tak, eventowo działa to prawdopodobnie codziennie.
Mhm. Ja myślę, że też duża część pracowników tego obiektu tutaj jada, bo to taki lunchik za 3 dychy to jest, uważam, że spoko cena jak na Warszawę. Polepszyło się, już myślałem, że będzie naprawdę słabo. Rosół kiepawy na maksa, to jest po prostu spoko. Sikalapą. Zdrowe warzywa.
Chrupiące stripsy, sztuk 9, 32,90, trzeba tu za nie zapłacić. Do tych stripsów mamy jakiś biały sosik, czy to czosnek?
Mogę jednego?
A poczęstuj się. Taki luźny ten kurczaczek. Trochę to smakuje moim zdaniem jak stripsy z marketu, wysmażone po prostu na głębokim oleju. No jadłem nieraz takie stripsy, ale nigdy ich nie robiłem na głębokim oleju, tylko raczej je tak albo podsmażałem, albo piekłem w piekarniku. Taki raczej podły kurczak. Plus za to, że nie walą tak tłuszczem. Nie są takie, że naprawdę odpychają.
Mhm.
No taka przekąska do meczu stricte. Nawet można by było tym podjeść. No 9 stripsów takich zjeść to nie jest też tak mało. Spoko przekąska, ale to też nic takiego wybitnego. No, jeśli znacie smak stripsów takich z marketu, no to one są naprawdę bardzo blisko, tylko smażone na głębokim tłuszczu. Wchodzą, no wiadomo, my też lubimy takie podłe jedzenie, więc jakby
7 na 10 bym im dał.
dosyć dużo, ja 6,60.
6,60?
33 zł, sporo, ale no w takim miejscu no nie oczekujmy, że tutaj coś za darmo dostaniemy tak naprawdę.
Tutaj mamy takie danie, którym się chyba lekko trzeba ubrudzić.
Tak, tutaj jest, powinniśmy umyć ręce, ale brud podobno przynosi jeszcze więcej smaku. Mamy tutaj smażone skrzydełka. Widzę, że w karcie są do wyboru 3 stopnie ostrości, jednak my nie wybieraliśmy, nie zostaliśmy zapytani. No a za takie skrzydełka trzeba zapłacić tutaj 30 zł i 90 groszy. 8 sztuk takich skrzydełek w takiej glazurce. Mamy to posypane sezamem, jest jakiś szczypiorek na górze. No i rzeczywiście całkiem niezła jest ta glazurka, aczkolwiek ja nigdy nie przepadałem za takimi kurczakami w glazurce, ponieważ to jest takie rozmoknięte, taka papa się z tego robi. Niby mamy tą panierkę chrupiącą na początku, później jak zanurzymy to w tej glazurze, to się robi taka pacia. Ale to jest znowuż nie najgorsze. Widzę, że chyba dali nam tutaj łagodne, nie chcieli zaskoczyć, bo kompletnie to nie jest pikantne. Wydaje mi się, że wersja pikantna sprawdziłaby się tutaj zdecydowanie lepiej. Tak jak mówiłem, mamy 3 stopnie ostrości, nawet ta średnia byłaby dużo ciekawsza, ponieważ gdzieś prawdopodobnie przy 8 sztukach może to gdzieś delikatnie zamulić.
Glazurka taka słodkawo-kwaskowa. Całkiem nieźle się to sprawdza, ale tak jak mówiłem, no taka pacia się z tego zrobiła niestety. Jeśli lubicie takie rzeczy, to prawdopodobnie by wam to smakowało. Takie 6 na 10, przez to, że jakby właśnie konsystencja tego robi się taka rozmoknięta, ale w smaku jak najbardziej okej.
Ja zawsze wybieram stripsy. Jak są do wyboru wingsy albo stripsy, to zawsze stripsy, a szczególnie nie przepadam za tymi maczanymi, glazurowanymi, bo nie lubię chyba jedzenia, którym się brudzę. Wiadomo, nie przeszkadza mi to, nie jestem aż takim francuskim pieskiem, za jakiego mnie macie. Ja jestem w ogóle z tych, którzy jak pączka jedzą, stary, to wiesz, muszę mieć papierek jakiś.
Przez chusteczkę.
Bardzo słodkie. Może gdzieś ten kwasek z tyłu, ale najbardziej chyba ten cukier mi się tu wybija. Nie jestem fanem wingsów, tak jak mówiłem, i kurczę, na pewno wybrałbym te stripsy. Czy to mi jakoś specjalnie smakuje? Wydaje mi się, że u lewego fajniejsze jedliśmy. Tam było dużo więcej smaków, pamiętam, zrobili nam takiego miksa. Były lepsze tam, bardziej je zapamiętałem. Duży plus za to, że to mięsko naprawdę bardzo ładnie odchodzi od tych kości, więc to fajnie. To nie jest jak w KFC, że to się ciągnie. Spoko, dałeś 6 na 10? No myślę, że bym dał tak samo, ale nie ponowiłbym chyba, wolałbym już te stripsy zjeść.
Tutaj zachowam tą taką technikę przez niektórych preferowaną, czyli zostawiania najlepszych rzeczy według swoich preferencji na koniec. Dlatego zaczniemy sobie od burgera vege, ponieważ no ty i ja nie jesteśmy specjalnymi wielbicielami tego typu jedzenia, ale na początek myślę, że możemy sobie od niego zacząć. Ten kotlet jest bardzo ciemny i tak jak przeczytałem w menu, jest to kotlet z buraka, proszę Państwa. Takiego chyba jeszcze nigdy nie jadłem. Najczęściej to kotlety z soczewicy nam się trafiają w tych pozycjach vege, no ale tutaj zobaczmy, mięciutka bułka, fajna, taka całkiem burgerowa bym powiedział i nie wali taką marketową bułką. Nie jest to taka 100% market. Dobra, wgryźmy się w tego burgera. Widzę, że tutaj bułka jest od środka stostowana. Mamy sporo sosu, mamy warzywa, pomidor, sałata. Jedziemy. W wege burgerze został zastosowany sos barbecue, tylko to jest ten sos taki niestety bardzo dymny, bardzo ciemny, taki raczej z tych cięższych. On nie jest moim faworytem. Ja jeśli już mam zjeść sos barbecue, którego nie jestem specjalnym fanem, no to wolę te słodkawe. Tutaj on jest rzeczywiście taki dosyć ciężkawy. Dodatkowo widzę, że powinniśmy mieć tutaj ser mimolet. Niestety go nie widzę. Gdzieś on się tutaj musiał nam zawieruszyć albo całkiem go nie ma. Jest jeszcze ogórek, który powinien być delikatnie pikantny oraz marynowana cebula. Kurde, no powiem wam, że niestety ten burger, tak jak ja czasem sobie coś zjem tam wege, wiadomo, moja mama robi pyszne kotlety z ciecierzycy, ale to jest takie dziwne. Ten kotlet jest dosyć mdławy. Jest to na pewno do zjedzenia, ale nic, co jakąś taką przyjemność mi sprawia w trakcie właśnie spożywania tego burgera. No ja niestety raczej bym pominął tą wersję, ale wiadomo, my kochamy mięso, lubimy się zatuszyć, a to jest taka wersja dla osób, które raczej mięsa nie preferują.
Wege burger, najrzadziej wybierana przeze mnie pozycja, jak już mam ochotę na burgera. Ale to błąd chyba, bo są miejsca, no właśnie patrz to 4F, w którym pamiętam, że byłem zachwycony wege cheeseburgerem. Był po prostu przepyszny, było tyle smaku tam. Nie wiem, jak to zrobili, ale to mięso w ogóle nie było tam potrzebne wtedy.
Ale twardziel, mega twardy, bardzo twardy i suchy ten kotlet. Słyszycie, jak to strzela? No nie, papierowy taki. Mega, mega twardy. Sprawia dyskomfort, aż że jesz coś naprawdę twardego. Frytki, nie ma co tu chyba za długo o nich gadać. Zwykła mrożonka. No to jest jeden z tych burgerów, którego ponownie bym nigdy nie zamówił. Nie dość, że się to całe rozpada. Ta bułka w ogóle troszeczkę daje takie wrażenie marketowej. To nie jest taka brioszka, jak z piekarni zamawiają burgerownie, moim zdaniem. Kotlet jest bardzo, bardzo suchy i bardzo twardy. No i jest bez smaku. Jest wrażenie takie, jakby się jadło coś papierowego. Warzywa na plus, no one tutaj nadają jakiejkolwiek wilgoci, bo sosu też jakoś dużo nie ma. No uważam, że bardzo, bardzo słaba pozycja i nie powiedziałeś chyba o cenie. Ja ją już znam i uważam, że przepłacony mocno burgerek, przepłacony.
Przed nami, proszę Państwa, wersja z szarpaną wieprzowiną. No i tutaj już ten serek się nam ładnie prezentuje, ale bułka zdążyła przemoknąć. Zobacz, co się stało. No niestety,
Bo to papierówczak taki jest.
to jest taka niestety wersja burgera na mokro. No i bułeczka nam przemokła. Pewnie interesuje Was, ile kosztują te burgery. Wszystkie, proszę Państwa, kosztują tutaj 46 zł i 90 groszy, łącznie z frytkami. Powiedziałeś, że te frytki są mrożone. Jasne, zgadzam się z tym, ale wydaje mi się, że one są podwójnie jakoś smażone. Są takie zbyt chrupiące, jak na takie zwykłe, klasyczne frytki mrożone.
To jest taki rodzaj frytek. Po prostu one już są domyślnie w paczce takie. Nie wiem, czy to jest kwestia podwójnego smażenia, czy one nie mają jakiejś takiej na sobie czegoś takiego, co daje efekt chrupoty.
Taka panierka, ale bardzo słone. Ja lubię akurat takie bardzo słone frytki, ale rzeczywiście to są takie fryteczki, że jakby je jadł do meczu, kilka pianek musiałby wypić dlatego.
One mają taki klimat lejsów solonych. Smakują jak lejsy solone.
Fajne są takie chrupiące, naprawdę. Przejdźmy sobie do tego burgera, w którym mamy naprawdę dużo tej szarpanej wieprzowiny. Kurczę, cieknie. Nie jest to komfortowe jedzenie niestety. Tutaj ponownie jak w wersji vege mamy bardzo dużo sosu barbecue, co nie do końca mi odpowiada, ponieważ tak jak mówiłem, ten sos nie trafia w moje gusta. No i to już się zrobiła taka kompletna pacia. Tutaj jest wszystko rozmoknięte, rozpada się to strasznie. Mięso jest naprawdę bardzo delikatne, ale naprawdę przez tą ilość sosów jest niewyczuwalne. Warzywa tak naprawdę mamy wszędzie te same. Ogórek i cebula marynowana, świeży pomidor i sałata rzymska. No ten burgerek kompletnie mnie nie przekonał i tak jak ten vege był bardzo średni, ten trafia na to samo miejsce, też jest bardzo średni. Niestety nie udało mi się go tak przechować, żebyś mógł go niewymemłanego dostać. Przede wszystkim dobór tego sosu tutaj jest słaby moim zdaniem. No, ten barbecue, zalana cała ta buła jest niestety tym sosem. 47 zł z frytkami. Wiem, że można dużo lepszego burgera zjeść w Warszawie w tej cenie. Też z frytką. A słuchaj, znalazłem ostatnio taką burgerownię, która jeszcze dodatkowo oprócz zwykłych frytek i belgijskich ma jeszcze takie specjalne crispy się nazywa. I one są takie strasznie cieniutkie, człowieku, jak paluszki trochę. Takie paluszki słone, wiecie o co chodzi. I to one tak fajnie strzelają, no niesamowite. Ja uwielbiam ogólnie frytki. Te frytki mi tutaj smakują. Bardziej bym się pokusił nawet, że ta frytka mi bardziej smakuje niż niestety ten burger. Mam nadzieję, że ten wołowy tradycyjny coś tutaj odczaruje.
47 zł w ogóle za te burgery tutaj to, no nie wiem, no może chyba, że mnie poniesie, ale sądząc po twojej recenzji, to chyba nie.
Wiesz co, ja to sobie go zjem tak. Nie, bo ta buła jest tak rozmiękczona, że ja ją wezmę w dłonie i to się zaraz rozpadnie. To niestety tak to wygląda. Ja nie wiem, czy to nie jest ta bułka Schulstad taka, wiesz, z paki. To nadal jest lepsza bułka niż te takie klasyczne, najtańsze z tym sezamikiem. Wiesz, które takie małe. Jedyne, co tu czuję, to jest bardzo, bardzo słodki sos barbecue. Jakbym jadł deser trochę się czuję. Ogólnie lubię sos barbecue, nie jest jakiś mój ulubiony, nie jest w topce, ale no jest go tyle, że naprawdę czuć tylko to, nic więcej. To mięso jest delikatne, ale no to też jest taka forma mięsa, że to raczej musi takie być. No szarpana, to zapewne w jakiejś jeszcze zalewie jest rwane, szarpane. Mięso jest okej, ale naprawdę jedyny smak, który tutaj czuć, to jest właśnie ten sos. Mizerne są te burgery, jak za te pieniądze, naprawdę bardzo mizerne.
No i proszę Państwa, przechodzimy do klasycznego burgera. Tutaj przede wszystkim na plus to, że są inne sosy. Mamy dwa sosy, Tysiąca Wysp i musztardę. Czyli tak już powiedzmy bardziej klasycznie. No i to, co można zauważyć, ta bułka nie jest tutaj przemoknięta. Fajnie się zachowuje, trzyma całą konstrukcję tego burgerka. Także nie pozostało mi nic innego, jak podzielić się z Wami oczywiście. A jeśli możecie, to zasubskrybujcie w tym momencie ten kanał, bo ja się dzielę z Wami jedzonkiem. Smacznego!
Frytki są chyba najlepsze.
Zdecydowanie mi smakują i cały czas są chrupiące. Nie ma możliwości, żeby one w którymś momencie były skapceniałe. Chrupkie, słone fryteczki naprawdę ok. Po dwóch potężnych kęsach tego burgera mogę stwierdzić śmiało, że mięso w smaku mega przypomina właśnie z tych burgerów ze sklepów, na przykład właśnie z Łodygowej. Gdzieś ta naleciałość w smaku tej wołowiny jest rzeczywiście podobna. Przede wszystkim cena. Ten burger jest do zjedzenia. Czy połączenie tej musztardy i tego Tysiąca Wysp jest tutaj odpowiednie? Jest ok, po prostu. Nie jest to też taki burger, że on się naprawdę jakoś fajnie komponuje, że biorąc gryza macie taką ambrozję wszystkich smaków. No tutaj jest po prostu taki zwykły burger i te wszystkie smaki są takie raczej oddzielne. Jak ugryziecie, to czujecie tu gdzieś musztardę, tu gdzieś pomidora, tu gdzieś to mięso znowuż. No, takie dziwne są, niepołączone, nie tworzą takiej jedności. No ale przede wszystkim główny mój zarzut jest do tego mięsa, ponieważ no zamknę oczy i czuję tego burgera z Łodygowej. Jak byliśmy na Gubałówce, to też był ten kotlecik w takim burgerku, no i on mega przypomina właśnie taki vibe. Za 47 zł można by było się tutaj postarać i coś podać klientowi delikatnie lepszego. Zdecydowanie po tym drugim daniu w lunchu, który dostaliśmy, byłem taki już pozytywnie nastawiony. Myślałem, że naprawdę tutaj te opinie nie pokrywają się z prawdą, a jednak taki burgerek ze sklepu alkoholowego za 50 zł, no to jest lekkie przegięcie. Tak naprawdę to, co broni tego burgera, to delikatnie lepsza bułka niż taka po prostu, jak mówiłeś, taki ponton nadmuchany. No ale rzeczywiście to gdzieś nie jest taka idealna brioszka, taka delikatna, rzeczywiście maślana, zwykła buła do burgerów, trochę lepszej jakości niż taki pontonik marketowy. 50 zł No, nigdy więcej bym tutaj tego nie zamówił, a szkoda, bo ten lunchik taki był, no wiadomo, nie wiemy jeszcze jak deserek, no bo na razie jest 50-50. Rosół był mocno średni, za to zaś dla mnie to drugie danie było całkiem do zjedzenia. Wiadomo, to nie jest nic takiego, że powiem ci, ej, musimy tu wrócić za tydzień, bo był pyszny lunch, tylko po prostu jeśli byłbym tu, nie wiem, na wycieczce szkolnej albo przypadkiem i bardzo głodny, no to rzeczywiście jakbym zjadł sobie takie drugie danie, czyli placki ziemniaczane z gulaszem, byłbym usatysfakcjonowany. Ten burger raczej powoduje takie rozwścieczenie. Rozwścieczenie. Trudne słowo.
No, dziwne.
Trudne mega słowo. A wy umiecie tak?
Rozświecony?
Rozświecze, nie. Spróbujcie sami.
Czy ja jestem rozwścieczony? Nie no, ogólnie bym był. Jakbym przyszedł na burgera i dostał coś takiego za 5 dych. Mówię o tych poprzednich, które jadłem. Ja się łudziłem. Naprawdę się łudziłem, że ten klasyczny z normalną wołowiną, nie z szarpaną, nie vege, tylko po prostu zwykły, klasyczny, normalny burger. Coś tutaj zamiesza, spowoduje jakąś zmianę, jakiś może uśmiech by się pojawił, jakiś taka iskierka nadziei we mnie była. Jest niby nadal, ale ufam twojej opinii, no i kurczę, już się chyba przestałem łudzić. Łodygowa, Gubałówka, jarmark w Krakowie. Wszędzie tamten burger kosztował dużo, dużo mniej niż tu. Totalnie nie. Jesteśmy w Warszawie, burgerowni w tym mieście jest od groma. Wiadomo, nie tyle co kebabów, bo kebab rządzi, ale jest tego naprawdę tyle i tyle dobrych miejscówek, które zresztą niedługo będziemy sprawdzać, że to wstyd jest, no, sprzedawać takiego burgera za 50 zł. Ja wiem, że miejsce i tak dalej. Ja tu mam w ogóle jeszcze jeden problem z tym. To mięso jest miejscami spalone, jest czarne po prostu. Nie wiem, może to jakoś zobaczycie albo przybliżysz, ale wiadomo, przykryte sosem jest teraz, więc aż tak tego nie widać. Ale miejscami ten kotlet jest po prostu czarny. Bardzo, bardzo suchy. Zwykły gotowiec, no tak to po prostu smakuje. Moim zdaniem. No rozwścieczyć się można się tu. Mhm. Jak na razie uważam, że najlepsze co tu było, to frytki. Ten lunch okej, jakby tam cena fajnie gra, no bo 30 zł za trzy rzeczy, za trzy dania. Ale nie, no przychodzisz na burgera i za 5 dych dostajesz coś takiego, no rozwścieczyć się można. To już ustaliliśmy i tak chyba zostanie. Tak powinien się ten film nazywać.
Proszę Państwa, mamy tutaj sałatkę Cezar z dosyć nietypowym kurczakiem. Jeszcze takiego czegoś chyba w życiu nie dostałem. Suchelec straszny. Ten kurczak bardziej smakuje jak pieczeń, taka mocno wyschnięta. Taka na święta zrobiona, która postoi z tydzień poza lodówką.
Jak schab taki na kanapki.
Taki schab na kanapki, dokładnie tego słowa mi brakowało. To wygląda, wiesz jak co to wygląda? Jak moja ulubiona sałata do obiadu, tylko no ta jest jakaś taka mocno oklapnięta, może przez to, że ciepły kurczak na niej leżał. Może to jest ze schabem. Grillowana pierś z kurczaka. Naprawdę to smakuje jak taka...
Jak schabik?
Jak schab. Sos Cezar naprawdę bardzo słaby. Problem miałem z pogryzieniem tego boczku, bo on nie jest crispy, nie jest chrupiący. No i wiesz, taki już się trochę trudniejszy do pogryzienia po prostu zrobił. Sałatka, proszę Państwa, kosztuje 38 zł bez 10 groszy. Strasznie ciężko się to je i to jak ona wygląda. Przede wszystkim bardzo ważny, przynajmniej dla mnie, element sałatki Cezar, no to jest bardzo dobry kurczak. Ja do dziś pamiętam, umiem sobie w sekundę pamięcią przypomnieć tego kurczaka z Witkaca. Jaki on był tam aromatyczny i dobrze przygotowany. No to sucha pieczeń na kanapki. Szczerze, dałbym to na chleb, chrzanem posmarował i może coś takiego Z grubą warstwą by weszło, ale tak, to aż widać, że ten kawałek mięsa jest taki po prostu suchawy. 38 zł nie przekonuje mnie, żeby to jeść dalej. Kwota straszna, sałatka straszna. Spróbuj przede wszystkim tego kurczaka.
Kurczak no wygląda podle po prostu, no. Nie ma tutaj co owijać w bawełnę i używać jakichś eufemizmów. Zrobiłem się zdjęcie i nadal to jem. No, głównym składnikiem sałatki Cezar według mnie jest właśnie kurczak chyba. On jest takim najważniejszym elementem. Wiadomo, wszystkie powinny być tutaj ok. Bardzo, bardzo słabo. Totalna masuwa, nigdy więcej po prostu.
Nachosy, smażone kawałki tortilli zapiekane z serem, podane z mięsem lub warzywami, czarną fasolą, jalapeno, śmietaną, szczypiorkiem i salsą pico de gallo. Wybierz klasyczne kurczak, szarpana wieprzowina. Częstuj się. Proszę Państwa, przed nami nachosy z szarpaną wieprzowiną. Nie wiem kompletnie, po co to zamówiłem, nie lubię nachosów, ale mam nadzieję, że Ty lubisz i pomożesz mi to zjeść. To jest ta szarpana pewnie co w burgerze. Niedobre.
Niedobre?
Smutek mi to aż tutaj pozostawia. Taki talerz rzeczywiście sporawy, kosztuje 47 zł, a po dwóch kęsach wiem, że to nie jest mój smak kompletnie i
To samo mięso, tylko bez tego barbecue zalanego.
tutaj w mięsie bardzo wyczuwam kolendrę, jakieś takie właśnie smaki meksykańskie. Słabizna. W ogóle te nachosy są mocno, mocno wysuszone. Takie już kurcze przeciągnięte moim zdaniem. Tak jak nie za bardzo przepadam za nachosami, wiadomo, czasem się zje, no to te są za bardzo takie chrupkie, takie, nie wiem, czy to można powiedzieć, że spalone. No dla wielbicieli nachosów na pewno jest tutaj raj, bo mamy sporo tych składników, ale sam smak jakoś też tutaj nie porywa.
Ja lubię bardzo nachosy z guacamole, ale to jest tak, że oddzielnie masz nachosy i oddzielnie to guacamole. To nie jest takie przemoczone, co tutaj już niestety występuje, że są suche, ale tutaj w środku no to już jest taka, wiesz, papka bardziej.
No bo tu na krawędziach widzisz, są takie, one są niby, niektóre są takie bledsze, a te są już takie za bardzo, za bardzo wysuszone. I strasznie mocno ta kolendra się przebija. Tak jak lubię kolendrę i nic do niej nie mam, no to tutaj rzeczywiście gdzieś ona przejmuje ten smak. No nawet coś ostrego się pojawiło i to tak rzeczywiście przypieka.
Moim zdaniem takie danie trochę na siłę.
To kosztuje, stary, tyle samo co ten burger.
No to już chyba bardziej się opłaca to, sporo tego mięsa.
Wygląda to na taki treściwy obiad nawet, można by rzec. Jeśli byście tu kiedyś byli i chcecie zobaczyć, jak to smakuje, no to sobie zamówcie, ale ja osobiście nie polecam.
To smakuje dokładnie w sumie tak jak powinno, moim zdaniem. Bo jesteśmy w restauracji totalnie niemeksykańskiej, a dostaliśmy danie meksykańskie. No i to samo mogę powiedzieć o tych burgerach. To jest wszystko takie na pół gwizdka. O.
Grubą nicią szyte.
Przerost formy nad treścią, moim zdaniem. Nie smakuje to jak takie prawilne nachosy, wiesz, w meksykańskiej knajpie.
Ja rozumiem, że te wszystkie tutaj dania mają być taką formą przekąski w trakcie meczu, no ale to mogłoby jakoś wynagradzać trochę tym smakiem i że naprawdę chcesz tutaj przyjść na ten mecz, obejrzeć sobie to spotkanie. Z dań wytrawnych na dzisiaj byłoby tyle, ale zostańcie z nami, ponieważ zaraz słodki finał. No i mamy to, proszę Państwa, przyszedł czas na słodki finał. To, co lubicie najbardziej, ciastko, które dostaliśmy tutaj do lunchu, czyli ciasto jogurtowe z malinami i kruszonką do lunchu, który kosztował 29 zł. Uważam to za spoko cenę, jeśli lunch opiewa aż 3 posiłki. Co prawda dzisiejsza zupa nas jakoś specjalnie nie przekonała, ale może chociaż to ciasteczko.
Dobre, świeże, delikatne, słodziutkie, posypane cukrem, pudrem. Bardzo przyjemne ciasteczko. Zdecydowanie dzisiaj najlepsza rzecz. <laughs> Jeśli ponownie miałbym tutaj przyjść, to albo na pianę, albo na kawę właśnie z takim ciasteczkiem. Tylko że to ciasto nie jest w regularnym menu, tylko właśnie dzisiaj do lunchu. Ale naprawdę bardzo przyjemne. Czekamy jeszcze na jakieś czekoladowe ciastko.
Daj
Oczywiście.
Dobre, wilgotne, zwykłe ciacho. Dobre.
Dobra.
Jogurtowe, nie?
Mhm. Jogurtowe z malinami i kruszonką. To jest takie ciastko trochę vibe ma jak w barze mlecznym. Czasem są takie na kawałki pocięte gdzieś. Przed Państwem brownie czekoladowe w cenie 18,90. Ciepły talerzyk wskazuje na to, że to brownie jest ciepłe. Mamy ładnie podane to ciasteczko tutaj, ponieważ widzę, że jest jakiś chyba sosik toffee. Słony karmel taki raczej. Dobre, bo słodkie. Nie przepadam za deserami czekoladowymi, ale widzę, że to brownie jest bardzo wilgotne, także może to być to.
Zakleja.
Nie aż tak bardzo. Smakuje mi. Tak jak nie lubię czekoladowych deserów, tak jest naprawdę bardzo smaczne, jest wilgotne i cieplutkie. Czyli wszystko, czego wymagamy od brownie. Chyba najlepiej cenowo to wychodzi. Już pomijając ten lunch, no to taki deserek za 19 zł jest tutaj rzeczywiście, powiedzmy, najtańszą opcją, no i najsmaczniejszą, to na pewno. Zdecydowanie w deserki tutaj potrafią. Czy reszta tego jedzenia jakoś mnie przekonuje? Niespecjalnie. Ale chciałbym, żebyś spróbował jako wielbiciel ciast czekoladowych taki deserek.
Czekolada to mój świat, bratku. Uwielbiam czekoladę mleczną, zwykłą, nawet taką najzwyklejszą, bez niczego. Ja to lubię, jak brownie aż zakleja taki japę, że wiesz, że musisz naprawdę chwilę porzuć.
A lubisz brownie z fasoli?
Lubię. Znaczy, no wiadomo, gorsze niż normalne, ale...
Ale właśnie ono tak zalepia też przede wszystkim.
Dobre. Rzeczywiście jest wilgotne, ale mam wrażenie, że nie ma tego efektu dla brownie, że nie jest aż tak kleiste, aż tak w środku polepione. Jest smaczne, ale to takie raczej lekkie brownie. Nie ma zalepienia, które lubię.
Dlatego mi smakuje, bo ja nie za bardzo takie właśnie giga jakieś czekoladowe desery.
No, ale lubię się zalepić takim tym kakao aż. Smaczne, bez wątpienia jest to najlepsze, co dzisiaj tutaj zjadłem. Co niestety oczywiście znaczy to, że cała reszta wypadła bardzo, bardzo słabo. Brownie dobre.
Brownie dobre.
Brownie dobre, smakuje dla mnie. No ale te burgery to uważam, że Dobre, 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 dobre. Dobre brownie, bardzo dobre.
Całą wizytę w tej restauracji zastanawiałem się, kto jest jej właścicielem. No i proszę Państwa, zagadka została rozwiązana, kiedy dostałem paragon, ponieważ widnieje tutaj informacja Zjednoczone Przedsiębiorstwa Rozrywkowe SA. Czyli rozumiem, że co? To jest jakieś państwowe, czy co? Czy te Zjednoczone Przedsiębiorstwa?
Myślałem, że zagadka rozwiązana.
<laughs> No właśnie tak jednak nie.
<laughs> Poszlaka jest jakaś.
Jest jakaś poszlaka, proszę Państwa. Co można wywnioskować po tej krótkiej wizycie? No chyba to, że jednak lepiej na ten mecz skoczyć sobie do jakiegoś znajomego, który mieszka na przykład sam, albo wybrać się do swojej ulubionej restauracji, której puszczają mecz. Niestety nie znaleźliśmy dzisiaj tutaj żadnego dania, które zachęciłoby nas do powrotu do tego miejsca. Jest to miejsce takie typowo, nazwałbym to właśnie pod turystę, ale takiego, który przyjeżdża tutaj na wycieczki. Chociaż widziałem sporo osób, które tak naprawdę tutaj już w koszulkach reprezentacji Polski wybierały się na mecz. Strefa kibica na Stadionie Narodowym w Warszawie okazała się dla nas być masówką. Niestety dania, które zostały nam zaserwowane, nie miały tego sznytu. Miejsce, w którym musimy słono zapłacić, nie pozostawia w nas żadnych miłych wspomnień. Ja się z wami żegnam, zapraszam do subskrypcji tego kanału, no i widzimy się w następnych materiałach. Pa!
Szkibidi.